Po zakończonej 17. kweście na rzecz odnowy zabytków pabianickich cmentarzy zorganizowanej przez Stowarzyszenie Zjednoczenie Pabianickie podaliśmy nieoficjalny wynik finansowy zbiórki. Po wstępnym policzeniu pieniędzy wrzuconych do puszek była to kwota 24 795 zł i 2 grosze. Informowaliśmy wówczas, że pieniądze zostaną przeliczone powtórnie w banku, a kwota może zostać skorygowana i tak też się stało. Informujemy, że jest ona wyższa o 10 zł i 99 groszy. Do tego doszły jeszcze wpłaty na konto stowarzyszenia. Przelewów dokonały 4 osoby na łączną kwotę 350 zł. Tym samym oficjalna kwota zebrana podczas 17. kwesty wynosi 25 156 zł i 1 grosz. Podsumowując dotychczasowe 17 kwest, udało się zebrać w sumie ponad 350 tysięcy złotych, precyzyjnie mówiąc 350 781 zł i 20 groszy. Przypomnijmy, po 16 kwestach odrestaurowano 36 wartościowych architektonicznie nagrobków. 18 z nich znajduje się na cmentarzu ewangelickim i tyle samo w części katolickiej. Ponadto na 7 wcześniej odnowionych pomnikach zostały już przeprowadzone ponowne prace konserwacyjno-pielęgnacyjne. Kolejny etap po zakończonej tegorocznej 17. kweście to wytypowanie pomników, które zostaną poddane renowacji. Tak jak dotychczas organizatorzy kwesty dokonają tego wyboru po konsultacjach z konserwatorką zabytków Anną Połomką, która od samego początku prowadzi pracę na pabianickiej nekropolii i doskonale orientuje się, jakie obiekty nadszarpnięte zębem czasu wymagają szybkiej interwencji.
Każdego roku, począwszy od 2005, przypada on w trzecią niedzielę listopada. To Światowy Dzień Pamięci Ofiar Wypadków Drogowych, obchodzony z inicjatywy Zgromadzenia Ogólnego ONZ. W naszym mieście obchody tej kampanii organizuje Stowarzyszenie Rowerowe Pabianice.
To już jest piąta edycja, którą się zajmujemy, a więc staje się to stopniowo już taką tradycją w naszym mieście. Rowerowe Pabianice tutaj podjęły temat w 2019 roku i cały czas niezmiennie dbamy o bezpieczeństwo na naszych drogach, na drogach naszego miasta.
Wydarzenie ma charakter symboliczny, w ramach którego odbywa się rajd rowerowy. Tegoroczny stowarzyszenie zorganizowało po terenie infrastruktury rowerowej Pabianic. Ponad 30 rowerzystów w niedzielę 17 listopada wyruszyło sprzed hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji i przejechało ulicą Grota Roweckiego, 20 stycznia Waltera Jankego, Świetlickiego, następnie nową drogą rowerową w świetle ulicy Popiełuszki, potem ulicą Wiejską i Łaską do Tkackiej, do symbolicznego miejsca.
30 stycznia doszło do właśnie tragicznego w skutkach wypadku.
Gdzie na przejściu dla pieszych zginął 69-letni pieszy.
Pamięć zmarłego pieszego, jak również wszystkich ofiar wypadków drogowych uczczono minutą ciszy. Zapalono również znicz oraz umieszczono symboliczną kartkę z napisem. Później rowerzyści przejechali ulicami Łaską i Zamkową na odnowiony plac Starego Rynku, gdzie organizator ponowił ubiegłoroczny apel do władz samorządowych o poprawę bezpieczeństwa na przejściach dla pieszych oraz przejazdach rowerowych zlokalizowanych w obrębie szkół.
Tutaj warto zaznaczyć, że Rowerowe Pabianice, chociaż jest to stowarzyszenie stricte rowerowe, ma na celu poprawę bezpieczeństwa wszystkich użytkowników dróg, w tym również pieszych. No i tutaj akurat kierujemy swój apel o poprawę bezpieczeństwa w miejscach, gdzie pojawia się młodzież. Petycja została oczywiście przyjęta. W tym wypadku tak naprawdę to taka była w zasadzie formalność, dlatego że od jakiegoś czasu już są prowadzone działania, w których zresztą nasze stowarzyszenie uczestniczy. Działania, w wyniku których typowane są miejsca oraz rozwiązania, które skutecznie mają poprawić właśnie bezpieczeństwo w obrębie szkół.
Jesteśmy w stałej współpracy z Komendą Powiatową Policji w Pabianicach. Dysponujemy aktualnymi danymi dotyczącymi miejsc niebezpiecznych i potencjalnie niebezpiecznych też dla pieszych i dla kierujących rowerami. I konsekwentnie, tak jak powiedziałem na początku, no tą infrastrukturę poprawiamy. Tutaj warto wymienić chociażby właśnie z takich przejść dla pieszych, tych aktywnych, tych wyniesionych, to jest przejście dla pieszych na ulicy Traugutta. To jest jedna rzecz. Teraz będziemy wykonywać wyniesione przejście przy Małej Trójce na ulicy Mokrej. Jesteśmy też po konsultacjach i po wizji lokalnej razem z Zarządem Dróg Miejskich przy Szkole Podstawowej nr 1. Tak samo z udziałem przewodniczącej Rady Miejskiej pani Iwony Marczak i z dyrekcją Szkoły Podstawowej nr 14. Tam z kolei dokonaliśmy przeglądu przejść dla pieszych przy ulicy Ostatniej Robotniczej. Rozmawialiśmy też o przejściach dla pieszych przy Szkole Podstawowej nr 13 i konsekwentnie pracujemy nad tym, żeby te przejścia dla pieszych, te przejazdy rowerowe poprawiać i zwiększać bezpieczeństwo właśnie dla tych niechronionych uczestników ruchu drogowego.
Jak przyznał Robert Manios, nie ma idealnej infrastruktury i nie da się wykonać drogi, która w 100% zapewni bezpieczeństwo.
Od tego również zależy to, jak się zachowują użytkownicy tych dróg. Dlatego z tego miejsca chciałbym też przypomnieć akurat rowerzystom o oświetleniu po zmierzchu, tak? No i żebyśmy troszkę jednak zadbali też o to, co się na tych drogach dzieje sami wokół, bo nie wystarczy tylko jechać przed siebie i infrastruktura za nas wszystko odrobi. Tak nie ma nigdzie na świecie.
Wypadki były, są i będą, choćbyśmy nie wiadomo jak się starali, musimy sami się przyczynić do tej poprawy również.
W ubiegłym roku na polskich drogach zginęły 1893 osoby. Za tą liczbą kryją się tragedie rodzin tych osób, ale i też działania służb mundurowych pracujących przy tych zdarzeniach. Stąd obecność na Starym Rynku również oprócz strażników zabezpieczających rajd, strażaków Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej i funkcjonariuszy Komendy Powiatowej Policji. Na krótką relację z tego wydarzenia zapraszamy do programu Puls Miasta. Lubi biegać maratony, bo jak mówi, bieganie to jego pasja, którą łączy dodatkowo z pomaganiem ośmioletniej Milence Malinowskiej, u której tuż po porodzie zdiagnozowano bardzo rzadką chorobę genetyczną dziecięcego Alzheimera. To dla niej pokonuje kolejne kilometry, a na profilu Przemek Antczak Charytatywne Maratony prowadzi licytację. Od września tego roku realizuje już ich drugą edycję.
Do tej pory mamy 23 tysiące ponad już zebrane na koncie. Korzystając z okazji, bardzo dziękuję wszystkim, którzy te vouchery wystawili i wszystkim osobom, które licytują i wszystkim osobom, które wylicytowali.
W środę 20 listopada o godzinie 7 ruszy kolejna licytacja, jak przyznał Przemek, wyjątkowa, adresowana do konkretnej grupy osób.
Zgłosił się do mnie Sąd Okręgowy z bardzo fajną propozycją w Łodzi. Mianowicie jest to licytacja adresowana do całej klasy szkoły podstawowej i tutaj zamkniemy się na terenie Pabianic. Urząd Miasta będzie partycypował i dla zwycięskiej klasy po prostu ich zawiezie i przywiezie. Powiem troszkę więcej o tej licytacji. To jest zwiedzanie budynku sądu, zwiedzanie sali numer 1, gdzie kręcony był Znachor, sali S, czyli takiej, gdzie bardzo niebezpieczni przestępcy i te wszystkie takie normy muszą zostać zachowane. Poczęstunek i jedna niespodzianka, o której nie mogę powiedzieć, ale to dopiero na miejscu. O wszystko zadbał organizator.
Po zabytkowym budynku Sądu Okręgowego w Łodzi oprowadzi przewodnik, sędzia, który opowie o historii i aktualnym przeznaczeniu budynku, jak również o pracy sędziów i prokuratorów oraz adwokatów. Przewidziane jest też przymierzanie stroju sędziowskiego i zdjęcia za stołem sędziowskim. Regulamin licytacji dostępny jest na wspomnianym profilu.
Chciałbym gorąco zaprosić na swoje media społecznościowe. Wystartujemy w środę i licytacja potrwa do piątku, do godziny 21. Licytować będą całe klasy i fajnie, jakby to był jeden przedstawiciel całej klasy. W komentarzu podawał szkołę, która klasa i kwotę.
Wygrana klasa pieniądze wpłaca na link www.siepomaga.pl licytujemy dla Milenki. Tam też znajdują się wpłaty ze wszystkich poprzednich licytacji.
Licytacje były przeróżne, bo to były czasem vouchery typowo takie branżowe, czyli coś na przykład dla kobiet, nie wiem, paznokcie, makijaż. Musiałem się w ogóle tutaj na przestrzeni tych kilku tygodni nauczyć, czym jest makijaż permanentny, czym są jakieś hybrydy. Natomiast to wszystko sobie ogarnąłem. Ale mieliśmy też na przykład lekcję śpiewu. Pomógł nam poseł Marcin Józefaciuk, który ze swojej strony podarował kolację z Marcinem i napisanie oświadczenia, które później będzie przeczytane w Sejmie. Były moje koszulki na przykład. Starałem się, żeby te vouchery były jak najbardziej ciekawe i atrakcyjne i takie niepoliczalne, żeby te kwoty faktycznie były dosyć wysokie. Fajnie, bo mamy, tak jak mówię, 20 ponad 3000 i dosyć jeszcze ciekawy i pomysł na finał licytacji, ale o tym też wkrótce i niedługo.
Przebieg licytacji, jak przyznał pabieńczanin, jest różny.
Niektóre licytacje są bardzo zażarte i faktycznie tam muszę do tej 21 pilnować z odświeżaniem, żeby dokładnie wytypować zwycięzcę. Licytują w większości moi znajomi, moi obserwujący, ale fajnie jest też zmienić sobie branżę i rodzaj vouchera, bo wtedy mamy obserwujących tej osoby, która ten voucher wystawia i tym samym to grono się troszkę powiększa i zmienia przede wszystkim. Stąd ten fajny wynik.
Wspomniana impreza podsumowująca planowana jest na 29 listopada. Happeningiem Ej, to nie żart, to przemoc oraz prelekcją w kinie Helios zakończono tegoroczną edycję światowej kampanii 19 dni przeciwko przemocy i krzywdzeniu dzieci i młodzieży. Lokalne obchody po raz kolejny zorganizowała grupa wolontarystyczna Agrafka.
Prelekcja Natalia Dziąg, która prosto z ulicy tak naprawdę przyjechała, pracując jako streetworkerka, mając mnóstwo doświadczenia z przemocą, przemówiła. Przemówiła językiem młodzieżowym do młodzieży. Już wiem, że jest teraz zapraszana do szkół na prelekcje. To jest właśnie o tym, że młodzież potrzebuje języka prostego, prosto z serca, ale przede wszystkim autentycznego. Dzisiejsza kulka, która w happeningu symbolizowała żart, mam nadzieję, mocno w to wierzę, uzmysłowiła, że żart dla nas może być tylko żartem. Natomiast po drugiej stronie może to być płacz, może to być cięcie, może to być trudne doświadczenie, które na pierwszy rzut oka jest kompletnie niewidziane.
Przez pierwszych 19 tytułowych dni listopada jeszcze głośniej mówiło się o prawach dziecka, godności, szacunku, bezpieczeństwie, wolności poprzez określone działania, którym towarzyszył kolor pomarańczowy, kolor kampanii.
W przedsięwzięciu wzięło udział 17 szkół podstawowych i ponadpodstawowych, nie tylko z Pabianic, które razem powiedziały, a wręcz wykrzyczały stop przemocy.
W imieniu Agaty Radek, która koordynuje akcję, oraz wszystkich agrawek oraz współorganizatorów, czyli Komendy Powiatowej Policji, Straży Miejskiej oraz Wydziału Profilaktyki i Wspierania Rodziny, chcemy przekazać, że widzimy sens. Prelekcje prowadzili nasi eksperci z naszych organizacji, które współorganizują, czyli Policja, Straż Miejska i Wydział Profilaktyki. To były osoby, które wiedziały, co mają robić, jak rozmawiać i co przekazać w kontekście żartu. Oprócz tego szkoły inicjowały swoje oddolne działania, przecudowne. Dzisiaj w filmiku można było zobaczyć, były konkursy, były różne prelekcje, były zabawy i to wszystko było w kolorze pomarańczowym, w kolorze, który oznaczał przemoc tak naprawdę, a raczej ostrzeganie przed tą przemocą.
W czasie trwania kampanii przeprowadzono aż 49 prelekcji, ale to nie koniec działań.
Przez całe 19 dni na naszym wydarzeniu przygotowane były przez Agatę Matuszewską, naszą wolontariuszkę, treści merytoryczne, które mocno były w takim języku dostosowanym właśnie do młodzieży. Tam można było szukać wsparcia merytorycznego i też pomocy. Dodatkowo były akcje wspierające, takie jak konkursy, happeningi. To wszystko po to, że po raz piąty w Pabianicach, w ogólnopolskiej akcji, a tak naprawdę ogólnoświatowej, przyłączyliśmy się i powiedzieliśmy stop. Mocno uważamy z agrafkami, że nigdy nie jest za dużo tych rozmów, tych prelekcji i tych przestrzeni, w której młodzież może w autentyczny sposób się wyrażać i mieć poczucie bezpieczeństwa, że przynajmniej jeden dorosły bezpieczny może czynić cuda. Więc nie bójmy się, idźmy, reagujmy, bo to naprawdę może być ważne.
Zaangażowanie się w kampanię zarówno dzieci, młodzieży, jak i ekspertów jest bardzo istotne, ponieważ ważne jest, aby osoby młode miały przestrzeń do edukacji i poszerzania świadomości, co jest przemocą i jak mądrze na nią reagować.
Efekty są pewnie znaczne w szkołach. To pedagodzy są najbliżej uczniów i to oni powinni odpowiedzieć na to pytanie. Natomiast przemoc z założenia rozrasta się, niestety. Mamy doświadczenia, statystyki mówią o tym, że coraz częściej ludzie śmieszkują sobie, coraz częściej żartują w sposób, który w grupie jest akceptowany. Natomiast często brakuje też wiedzy, jak zareagować wtedy, kiedy nie chcemy na to się godzić. Bo przypominam, kiedy godzimy się na to, że żart idzie w kierunku jakiejś osoby, a nie zareagujemy, to wzmacniamy ten żart i tak naprawdę wzmacniamy przemoc. To jest bardzo ważne, dlatego uważam, że każde działania i nie takie jak wykłady, tylko takie, kiedy młodzież przychodzi, bierze kulkę i fizycznie rzuca, ma sens, że to pobudza ich i daje jakiś efekt. Wierzymy w to, że tak jest.
Kampanię 19 dni przeciwko przemocy i krzywdzeniu dzieci i młodzieży na całym świecie koordynuje genewska organizacja zajmująca się prawami dzieci i kobiet Women's World Summit Foundation, która co roku prezentuje raport z prowadzonych działań przed Organizacją Narodów Zjednoczonych. Na poziomie ogólnopolskim organizatorem kampanii jest Fundacja Po Drugie.
To sportowo-rekreacyjne wydarzenie ma już kilkuletnią świąteczną tradycję. Stowarzyszenie Wszystko Gra Pabianice po raz 9 zaprasza do udziału w leśnym biegu i marszu mikołajkowym. W otoczeniu przyrody Mikołaje, Mikołajki, renifery, a może nawet niedźwiadki, które nie poszły jeszcze spać, wszyscy w pogodnych nastrojach z uśmiechem na twarzy spotkają się w pierwszą grudniową niedzielę na parkingu leśnym w Hermanowie. Pasjonaci biegania i Nordic Walking w świątecznych stylizacjach wystartują o godzinie 9. Biegacze będą mieli do pokonania 11-kilometrowy dystans, a kijkarze przejdą 7 kilometrów. Bieg i marsz ma charakter towarzyski, ale jak wiadomo, ktoś na mecie musi być pierwszy. Z pewnością będą to biegacze. Pierwszych na mecie organizator spodziewa się około godziny 10. Tradycyjnie na uczestników będzie czekał gorący posiłek przygotowany przez stowarzyszeniowego kucharza Piotra Wilczyńskiego. Organizator zaplanował też losowanie upominków. Zgłoszenia przyjmowane są do 26 listopada poprzez dokonanie przelewu w kwocie 10 zł na konto organizatora. Możliwość zapisania się będzie również jeszcze w dniu startu, jednak z nieco wyższym wpisowym w wysokości nie 10, a 20 zł. Biuro otwarte zostanie o godzinie 8:30.
W czwartej kolejce pierwszej ligi Grot FNDF Automatyka spotkał się z Widzewem Łódź. Przed tym derbowym pojedynkiem obie drużyny miały na swoich kontach jako jedyne w całej stawce ligowej po 3 przegrane mecze. Spotkanie trafieniem zza linii 6,75 otworzyły łodzianki. Chwilę później trójką zrewanżowała się Maja Zielińska. Gra kosz za kosz toczyła się praktycznie przez całą kwartę i choć na niespełna minutę przed jej końcem podopieczne trenera Piotra Rozwadowskiego wyszły na czteropunktowe prowadzenie 20-18, to jednak nie utrzymały tej przewagi. Widzewianki wykorzystały skutecznie ten czas, trafiając za 2 plus celne osobiste i pierwsza odsłona kończy się remisem po 20. Można powiedzieć, że kolejne 10 minut było niemal podobne do pierwszej kwarty. Choć pabianiczanki wychodziły na kilkupunktowe prowadzenie, to przeciwniczki zaraz niwelowały stratę. Druga kwarta zakończyła się również remisem 16-16 i na przerwę drużyny schodziły przy wyniku 36-36. Po powrocie z szatni Grot wyszedł na prowadzenie i dość długo utrzymywał kilkupunktowy dystans, jednak końcówkę trzeciej odsłony lepiej rozegrała drużyna Widzewa, zniwelowała stratę i na 10 minut przed końcem meczu prowadziła 50-48. W czwartej odsłonie łodzianki poszły za ciosem i po 2,5 minucie gry oderwały się na 7 oczek 55-48, a na nieco ponad 4 minuty przed końcowym gwizdkiem prowadziły 9 punktami 59-50.
Wtedy coś drgnęło w ekipie Grota i zaczęła się pogoń za zmianą niekorzystnego wyniku. Minutę przed końcem Widzew prowadził już tylko jednym oczkiem 61-60. Pojawiła się szansa na wygraną, ale łodzianki nie pozwoliły sobie wyrwać zwycięstwa, dorzucając kolejne 5 punktów. Widzew Łódź pokonał Grota FNDF Automatyka Pabianice 66-60.
Wyszło chyba doświadczenie tutaj. No mamy, tak jak cały czas mówię, mamy młode zawodniczki, one się uczą dopiero grania na takim poziomie. Dobrze, że w pewnym momencie wróciliśmy do gry, wróciliśmy już chyba tam na jeden punkt, ale no niestety nie potrafiliśmy tak dołożyć, że tak powiem, tej ostatniej cegiełki i wygrać mecz.
Nasza drużyna po porażce z Widzewem jest jedynym zespołem w grupie A, który nie odniósł zwycięstwa w tym sezonie. Będziemy się starali wygrać jakiś mecz, powtarza trener Grota.
Wychodzi nam bardzo ciężko. Robimy błędy, jakich błędów nie powinniśmy robić, tak? Ale tak jak mówię, to jest młody zespół, który się uczy tej ligi, uczy się tego grania. Dla nich to, mam nadzieję, będzie na przyszłość bardzo dobra lekcja.
A kolejna lekcja będzie w sobotę, 23 listopada, kiedy to o godzinie 15 Grot podejmować będzie na własnym parkiecie MPKK Sokołów Podlaski. Ekipa Sokołowa nie jest już tą drużyną, która w naszej grupie wiodła prym w poprzednim sezonie. Obecnie Sokołowianki mają na swoim koncie jedno zwycięstwo i 4 porażki. A wracając do meczu z Widzewem, trzeba podkreślić, że Magdalena Grzelak, która powróciła na parkiet po raz pierwszy w sezonie, w tym spotkaniu zdobyła dla naszej drużyny najwięcej, bo 22 punkty. Drugą w tym rankingu z dwucyfrowym dorobkiem 12 punktów była również doświadczona zawodniczka Aleksandra Janiak, która wróciła do drużyny po rocznej przerwie.